Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii Od Komuny do Fortuny sezonu drugiego. I co na samym wstępie hashtag przewracanie, a ja przypnę ci serduszko, no bo dzisiaj się za taką akcję bierzemy. Zostaw też suba na kanale, bo lecimy po 11 tysięcy, a ja pakuję się ino z buta do 60. Czekaj, otworzę sobie, żeby było realnie. Pakuję się do 60, bo iż gdyż ponieważ trzeba jechać przewrócić sianko. Pytacie, kiedy żniwa ciąg dalszy? No niestety czekam, aż te zboża dojrzeją, bo już są takie place na polu, że wiecie, że już jest, można by było zbierać w sumie tam, wyschłoby w ciągu dnia. Ale no niestety są takie place, że jeszcze te od 2-3 dni do nawet tygodnia będę musiał poczekać. Wiecie, od razu sobie wałek podepnę, żeby to tam wszystko już dojrzało tak, jak powinno być. A nie, nie, nie. Wiecie, nie chcę kosić zielonego, bo nie mam suszarni. Będzie to przez jakiś czas pewnie leżało tutaj, o ile nie znajdę kupca. Będzie leżało tutaj w stodole, więc boję się, żeby się to zboże po prostu nie grzało i nie pleśniało. No ale nigdzie mi się nie śpieszy, kombajn mam swój, więc wiecie, jakbym miał kombajn wypożyczany, to bym się może i śpieszył, a że kombajn mam swój, to kiedy chcę, to sobie jadę i koszę. Po coś go w końcu kupiłem. Dobra, lecimy sobie. Tutaj nic nie jedzie. Dobra, lecimy. I co ogólnie, tak jak mówiłem, hashtag przewracanie. I też będę, jeżeli dzisiaj się wyrobimy, to pojadę sobie jeszcze 30, tak wiecie, już na koniec odcinka. Pojadę sobie na 30 na pole z rzepaku, bo muszę te belki tam gdzieś z boku położyć, bo będą mi przeszkadzały w tym, co chcę zrobić, czyli chcę sobie od sąsiada pożyczyć albo nawet kupić, bo bardzo tanio chcę taki kultywator, nie no, kultywatorem to mu, nie wiem, kultywator ścierniskowy, coś tego typu. Bo gruber to nie jest. Zobaczycie. Tylko że niestety wymaganie to ma 90 koni, ale może 60, wiecie, pomału jakoś bym jej nie katował, może dwójko by szła z tym. A naprawdę fajnie to pole potem wygląda, jak tak sobie to przemieszać. No. Też będę chciał sobie tutaj obornika kupić właśnie na ten rzepak, znaczy tam po rzepaku, żeby sobie troszkę rozrzucić, ale to się zobaczy jeszcze. A jak nie na rzepak, to byle gdzie, żeby troszkę tego oborniczka właśnie te moje roślinki dostały.
Mniej na nawozy będę musiał wydać. Co jeszcze ciekawego chciałbym powiedzieć? Dwa pola mi zostały do skoszenia, więc pewnie... Dobra, może nie stuknie, może nie stuknie, może nie stuknie na sam ten. Dwa pola mi zostały do skoszenia. Tam chyba zostało pszenżyto i pszenica, ile dobrze pamiętam. Więc pewnie sobie pszenżyto pójdzie na sprzedaż. Od razu z rzepakiem, a pszenica zostanie. Ale to się jeszcze wszystko zobaczy, jak to tam będzie ilościowo. Bo teoretycznie jedną uprawę mógłbym na rozrzutniku jakiś tam czas przytrzymywać. Więc mógłbym, wiecie, jedno sobie wysypać tam do stodoły, a jedno przytrzymywać. Ale wiecie, jak to jest. Niby można, ale tak to rozrzutnik może się do czegoś przydać. Czy to nawet głupie belki pozbierać też czasami się przydaje. Ale to zobaczymy. Właśnie niedługo czeka mnie to zbieranie belek, jestem przerażony. A i właśnie najprawdopodobniej jutro już wraca mi normalny internet, czyli jak wy to oglądacie, to dzisiaj. Więc może jakiegoś live'a sobie wieczorkiem odpalę. Jakby to... No w ten dzień, kiedy wy to oglądacie, może wieczorem być jakiś live, więc tam śledźcie kanał, czy nic ciekawego nie ma. Raczej by był pewnie z tej serii, bym sobie coś kończył. Najprawdopodobniej po prostu będę leciał za żniwami właśnie, czy tego pszenżyta, czy czegoś. Ale to się jeszcze zobaczy. Co tam będzie to do kończenia na save'ie, to to porobię. Co by tu jeszcze powiedzieć? Chyba nic ciekawego więcej nie mam. Damy sobie hashtag krzaki, bo tutaj ino dużo jest, trzeba wyorać. Wykarczować, znaczy hashtag krzaki, a ja przypnę ci serduszko. Już drugie dzisiaj. Myślałem szczerze, że szybciej będzie to przewracanie szło, ale i tak w miarę fajnie to idzie. Chciałem jeszcze właśnie sobie to 30 polecieć, tam te belki poprzerzucać, ale może jakoś się ugadam, żeby już na jutro przyjechał z tym tirem, żeby to zabrać. W sumie nie będę tego 15 razy przewracał. A jak nie, to po prostu będę gruberował i jak będę jechał gruberować, to sobie już pojadę, poprzestawiam. Tak teraz to przemyślałem, że to po prostu tylko na darmo paliwo będę marnował i tak dalej. No ale zobaczymy.
Myślę, że w następnym odcinku to może jeszcze nie, ale za jakieś dwa odcinki w końcu przyjedzie po tą słomę z rzepaku, bo tam jakieś problemy z samochodem wcześniej miał, z tymi tirami. Zbierają z całej Polski praktycznie tę słomę z rzepaku, nie wiem na co, co oni z tego robią, ale z dużej ilości miejscowości, u mnie tutaj też typo sprzedaje, ale mają do mnie najpierw przyjechać, bo tam przyjeżdżają na pole. A tak normalnie to trzeba im wywieźć, tak jakby jak tutaj jest droga asfaltowa, to na przykład na tej łące bym musiał sobie to składować i dopiero oni by przyjechali po to. Bo to tirami to wiecie, troszkę się boją, ale tam, że na pusto i w miarę droga jest fajna, to mają mi przyjechać na pole. Według mnie to nawet nie było jakimś problemem przewieźć te belki, ale jak już chcą, to niech przyjeżdżają na pole. Dogadałem się i końcowo, że stówka za belę, czyli tam no 6 stówek zarobię za te, tam 6 belek było? Chyba tak. Za to pole 6 stówek. No wiecie, nie jest to jakaś mega kwota, ale zawsze na paliwko będzie, które wiecie, które do bizona musiałem wlać, żeby skosić. Troszkę też za rzepak się zbierze, to już nie są przelewki. <laughs> No dobra. Powolutku trzeba tutaj. Dobra. Podnosimy sobie. Wyłączę wałeczek. I mogę złożyć. Szkoda, muszę sobie to zrobić, żeby to... Bo to się chyba w realu na podejście składa, co nie? Jakbym nad tym posiedział chwilę, to bym sobie to zrobił. O, jakby minął. Trochę mój błąd, bo wymusiłem. I co, ja się będę z wami żegnał. Chyba do następnego odcinka. Damy sobie hashtag brama, bo tutaj wjeżdżamy do naszej pięknej bramy. A ja przypnę ci serduszko. No dzisiaj taki niestety krótszy odcineczek, ale no taka praca, więc już więcej zbytnio nie mam co do robienia, więc po prostu będę się z wami żegnał. Do następnego odcinka, cześć i pa. Zostaw suba, łapkę w górę i wiesz, po prostu nie jesteś głupi, wiesz jak to zrobić. Siemka.